Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Dzisiaj na sesji wyjazdowej w miejscu niezwykłym i z gościem też nie lada jakim. Proszę Państwa, nakręciłam dla Państwa nie tak dawno film pod tytułem Strzeżmy Gietrzwałdu. No i zależało mi, żeby Państwa tutaj przyprowadzić, żebyście mogli sami stwierdzić, jak wielki skarb narodowy tutaj się kryje. To jest, proszę Państwa, nie tylko skarb polskości, bo Matka Boża ukazała się tutaj w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym siódmym dwóm małym dziewczynkom i mówiła do nich po polsku. I uczyła zarówno pątników, którzy tutaj zjechali z wszystkich trzech zaborów, jak i miejscową ludność, jak żyć, żeby zasłużyć na niebo i jak postępować, żeby ta polskość była utrwalona i ewentualnie przybrała formę państwowości. Ale proszę Państwa, przede wszystkim jesteśmy tutaj z uwagi na to, że czasy są wyjątkowo niepewne, stresogenne, szaleją wszelkiego rodzaju epidemie, pandemie, a tutaj właśnie niebo przygotowało dla nas coś bardzo niezwykłego, gdzie możemy nie tylko się zregenerować i uleczyć fizycznie i duchowo, ale gdzie też czekają na, czekają na nas po prostu matczyne kolana Matki Bożej. Więc postaram się Państwu za pośrednictwem pana Włodzimierza Sieradzkiego pozwolić dotknąć tego cudu i tej niezwykłej atmosfery. Nasz gość, chociaż to w zasadzie my jesteśmy dzisiaj <laughs> u niego w, go, w gościnie, to jest mieszkaniec Olsztyna, który od wielu dziesięcioleci zajmuje się naturopatią, litoterapią i radiestezją. W związku z tym jest naprawdę osobą no, niezwykle kompetentną do tego, żeby wykazać autorytatywnie, że to miejsce jest niezwykłe. Proszę Państwa, jest niezwykłe z wielu powodów, ale oczywiście ten Najistotniejszy to objawienia maryjne. To są jedyne objawienia maryjne w Polsce uznane przez Stolicę Apostolską, a w ogóle takich objawień na świecie jest tylko kilkanaście. I cóż, proszę Państwa, nie rozgaduję się, przekazuję Państwa w ręce pana Włodzimierza, więc najpierw posłuchamy, skąd się u tego doświadczonego naturopaty wzięły te wszystkie pasje. Pasje, bo tak w zasadzie to ścieżka zawodowa jest zupełnie inna, a później, proszę Państwa, jego śladem pójdziemy i będziemy mogli stwierdzić, jak wysokie tutaj są poziomy energetyczne, bo ta łaska, która została dana temu miejscu, ma również fizykalny wymiar. Słuchamy, panie Włodzimierzu.
No więc jesteśmy w miejscu bardzo ciekawym. Są to miejsce staropruskiego plemienia Galindów. Wokół roztacza, od trzynastego wieku już są zapisy o tym plemieniu. Pliniusz Starszy już wspominał właśnie, że na tych ziemiach tutaj y, mieszkali Galindowie. Jest to zachodnio, y, zachodnio-bałtyjskie plemię. Niedaleko stąd, około dwadzieścia kilometrów, było drugie plemię, które y, i konkurowało, i wspierało się, czyli plemię Sasinów. Są to dwa plemiona, które tutaj bardzo duży wpływ wywarły na tę ziemię. Wokół rozciągała się Puszcza Galindzka. Galindowie mieszkali bardzo ciekawie, ponieważ chronili swoje do, domostwa, osadzając się na bagnach, osadzając się na jakichś niedostępnych terenach. Przez to były, byli mało rozpoznawani, mało, mało byli, yy, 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 doś, mało doświadczeń, mało pisemnych yy, tych śladów jest właśnie po Galindach. Yy, Przede wszystkim teren jest ciekawy bardzo, ponieważ są wszędzie moreny, są to pozostałości po trzecim lodowcu, ale oprócz, prawda, tych, tego pięknego terenu zielonego, jeszcze są czakramy w ziemi, które po prostu możemy odczuć, poczuć i możemy doświadczyć po prostu y, przypływu energii, wykorzystując naturalne Promieniowanie Ziemi, czyli geopatyczne promieniowanie Ziemi. Stoimy akurat bardzo blisko jednego z pierwszych, pierwsze miejsce mocy. Jest to jedno z najsilniejszych miejsc mocy. I może przejdziemy kawałek, tak?
Proszę bardzo.
No jesteśmy w miejscu mocy, w pobliżu Bazyliki Mniejszej w Gietrzwałdzie. Akurat gdzie stoję, jest centrum bardzo silnego promieniowania geopatycznego. Promieniowanie to wynosi sześćdziesiąt pięć tysięcy jednostek w skali Bovisa. Jest to skala, która nam określa biowitalność, prawda? Czyli Antoine de Bovy, francuski radiesteta, określił promieniowanie zdrowego człowieka na, do wielkości sześć i pół tysiąca jednostek w skali Bovisa. Wszystko, co jest poniżej, nas osłabia, wszystko, co powyżej, nas wzmacnia. Czyli jeżeli mamy sześćdziesiąt pięć tysięcy jednostek, jest to bardzo silne miejsce mocy, z którego możemy korzystać, gdzie możemy uzupełniać swoją energię, gdzie możemy rozładowywać stresy. Poza tym y, takie miejsca jeszcze badam pod kątem energii uzdrawiania i w tym miejscu energia uzdrawiania ma trzysta sześćdziesiąt stopni w skali trzysta sześćdziesiąt, czyli pełne koło. Y, Poza tym każde miejsce promieniuje od odpowiednimi długościami y, fal. Określamy to <clears throat> radiestezyjnie jako promieniowanie kolorów, prawda? Kolorów widzialnych <clears throat> i niewidzialnych. Niewidzialne zaczynają się od podczerwieni, czyli długość, długość fali po prostu jest wtedy bardzo długa, około osiemset nanometrów. Natomiast najkrótsza fala lecząca <clears throat> to jest fala lambda. Jest to fala, która jest mierzona w gradusach. Mamy pełne koło mamy czterysta gradusów. Fala lambda po prostu lokuje się na, na wielkości trzysta osiemdziesiąt gradusów, czyli jest to najkrótsza fala lecząca. I jeżeli mamy promieniowanie terenu o właśnie specyficznych właściwościach, podstawowym kolorem tutaj promieniowania tego terenu jest kolor biały, ale występują również podczerwień, kolor czerwony, kolor różowy. Jest to kolor <clears throat> wyższej wibracji, zawiera silne promieniowanie tak zwanej miłości uniwersalnej. Ma bardzo duży wpływ na regenerację pracy czakry serca. Później mamy kolor czerwony.
I między kolorem czerwonym <clears throat> a kolorem pomarańczowym jest kolor złoty. Jest to wibracja, która ma częstotliwość, która ma wybitny wpływ <clears throat> antydepresyjny i wzmacnia siłę woli. Następnie mamy kolor pomarańczowy, kolor zielony, zieleni dodatniej. Jest to kolor, który zasila pracę czakry serca. Następnie mamy kolor niebieski. Między kolorem niebieskim i wyższym indygo znajduje się kolor srebrny. Powyżej koloru srebrnego jest indygo. Następnie mamy kolor fioletowy, który ma bardzo y, silne działanie oczyszczające. Kolor ultrafioletowy, który już jest kolorem niewidzialnym, i kolor biały. Między kolorem ultrafioletowym a kolorem białym jest jeszcze kolor platynowy, który odkryto nie tak dawno, który zawiera, który łączy ciało, umysł i duszę z najwyższą sferą duchową. Jest to bardzo ciekawa wibracja. Następnie mamy kolor biały, który jest kolorem życia, który zasila po prostu nas, który wibracje tego koloru są bardzo pozytywne i pożyteczne dla naszego organizmu, dla naszego życia. Oprócz tego mamy wyższe kolory, na przykład kolor E B, tak zwana świetlista biel. <clears throat> Jest to już kolor określany jako kolor z piątego wymiaru. Zawiera silne kosmiczne i uzdrawiające energie, czyli jest to naprawdę już super, super lecząca wibracja. I oprócz tego mamy kolor lambda, czyli naj-, najkrótsza fala lecząca. To jest trzysta osiemdziesiąt gradusów w skali czterystu. Jak określamy te, te, te barwy, te wibracje? Możemy określać, prawda, na podstawie diagramów specjalnych, ale bardzo dobrze mm, określamy go wahadłem uniwersalnym. Czyli jest to w miarę obiektywna, obiektywny pomiar wibracji tego miejsca. W miejscu, w którym stoimy, po lewej stronie są nagrobki proboszcza, który był proboszczem w okresie objawień, objawień maryjnych. Obok leży jego matka i siostra. Miejsce mocy, na którym stoję, akurat w miejscu centralnym, Zakreśla jest na, na, w granicach gdzieś średnica około dwudziestu metrów, czyli jest dość, dość silne miejsce, które emanuje niesamowicie pozytywną energią. Tak jak już wspominałem, jest to promieniowanie sześćdziesiąt pięć tysięcy w skali Bovisa. Jeżeli teraz popatrzymy w dół, ponieważ to miejsce było naturalnie, prawda, obniżało się, teren się naturalnie obniżał, widzimy to tam po lewej stronie. I tutaj jak podejdziemy, i jak podejdziemy do, do krawędzi tego muru, miejsce to jest ucięte, prawda, tym murem. Za tym murem znajduje się kamień, w którym stał klon, na którym się objawiła Matka Boża. W miejscu, gdzie tu sto-, gdzie stoimy, promieniowanie wynosi <clears throat> średnio pięćdziesiąt dziewięć tysięcy jednostek w skali Bovisa, czyli bardzo wysokie promieniowanie. <clears throat> W miejscu klonu, czyli tego kamienia, jest sześćdziesiąt pięć tysięcy. Oczywiście średnica to jest około dwudziestu metrów, sięga za kapliczkę i tak jak można tutaj <clears throat> zakreślić, czyli za tymi nagrobkami i jeszcze za płotem, tak jak te świerki, to jest całe, czyli jest to czakram, który promieniuje bardzo silnie. E, tak jak już <clears throat> powiedziałem, promieniowanie jest bardzo ciekawe. W ogóle cały teren y, emanuje energią, także jak się chodzi, to można naprawdę uzyskać wyciszenie, uspokojenie i doładowanie energetyczne. Jeżeli jesteśmy wyczerpani, jeżeli jesteśmy, jak to się mówi popularnie, wyprani ze wszystkiego, to bardzo dobrze przyjechać do takich miejsc, wyciszyć się i przede wszystkim doładować, żeby uzyskać odpowiednią, prawda, wibrację, częstotliwość całego organizmu. Bo po to służy geomancja, po to służy, prawda, odkrywanie miejsc mocy, żeby znaleźć te miejsce i wykorzystywać dla, dla swojego dobra, dla, dla ludzi. Co jeszcze ciekawego można powiedzieć, że przebywanie w takich miejscach, w dość silnych, prawda, miejscach mocy, nie potrzeba bardzo długo przebywać. Około dwudziestu minut do pół godziny wystarczy, żeby naładować się pozytywnie częstotliwościami, które emanują z ziemi. Ponieważ zbyt długie przebywanie w takim miejscu powoduje przeładowanie energetyczne, które też jest niekorzystne. Po prostu jesteśmy cały czas podminowani, poddenerwowani. Po prostu mamy za dużo energii. Ale są sposoby, że można tą nadwyżkę energii też oddalić od siebie. O, i może tą kapliczkę i tam jest ten artefakt, to jest część tego klonu, w środku ten grab. Jest taki przekaz, <clears throat> że figura, która jest w tej kapliczce, była trzykrotnie rzeźbiona <clears throat> przez artystę. <clears throat> Dziewczynki, które miały te objawienia, czyli Samulowska, mówiły, że dwukrotnie, że rzeźba ta nie odpowiada właśnie piękności naszej Pani. I on trzeci raz podszedł do, do rzeźbienia tej figury i okazało się, że trafił, że, że figura odpowiada piękności Matki Bożej z objawień. Wszędzie tu się wjeżdża, to jest tak zielone, takie lasy są przerobione, to prawda, ale ale jest zielone.
Bo, czy jeszcze będzie jakieś miejsce mocy, które Pan chce pokazać?
No trzy jeszcze przy samym źródełku. Idziemy teraz do, źródeł, do źródełka, piękną aleją grabową, która ma też bardzo silne promieniowanie radiestezyjne, czyli geopatyczne. Po prostu idąc tą aleją wyciszamy się aż do samego źródełka. Dookoła widzimy bardzo piękny <clears throat> teren. Przejdziemy niżej, to również. Tam te stacje to już są nowo, po, nowo pobudowane stacje przez sponsorów. I to jest droga krzyżowa, która idzie wzdłuż tego lasu i kończy się tą kapliczką i tam jest jeszcze kapliczka Matki Bożej.
Te kapliczki, które widzimy, to jest stara droga krzyżowa, odrestaurowana, odnowiona, nanosi-, naniesiono nowe tablice i to jest pierwotna droga krzyżowa, która prowadziła do źródełka. To są tereny wokół źródełka. Widać tu pofalowanie terenu. Piękne, zielone, zalesione. W kadrze widać dwa bociany i krówki. Jesteśmy przed świętym źródełkiem, które płynie non-stop od tysiąc osiemset siedemdziesiątego siódmego roku. Przez cały rok nie zamarza ta woda. Jest naprawdę dobrą, zdrową wodą. Jest wodą leczniczą. Na temat tej wody później się wypowiemy. <clears throat> Przede mną mamy kolejne miejsce mocy tutaj. Przede mną jest kolejne miejsce mocy, które ma sześćdziesiąt pięć tysięcy jednostek Bovisa. W ogóle promieniowanie całego terenu wokół to jest około szesnastu tysięcy jednostek w skali Bovisa. Przed sobą mamy kolejne miejsce mocy o sile sześćdziesięciu pięciu tysięcy jednostek Bovisa. Promieniuje kolorem białym. Średnica jego wynosi około szesnastu metrów. Cały teren wokół tego źródełka to promieniuje średnio szesnaście tysięcy jednostek w skali Bovisa. Poniżej słabo widoczna jest linia rzeki Giłwa albo Giławka. Jest to rzeka, dopływ rzeki Pasłęki i źródełko zasila tą rzekę płynącą przez cały Gietrzwałd. Jesteśmy przed źródełkiem. Jest to również miejsce mocy, bardzo silne. Promieniuje siłą siedemdziesiąt tysięcy jednostek w skali Bovisa centralnie. Średnica działania tego miejsca jest około dziesięciu metrów. Ma wszystkie wyższe promieniowania.
I jest to około no, dziesięciu metrów tak za, za, ten, za tymi kamiennymi krzyż, za tymi kamiennymi narożnikami z krzyżami. Gdzieś tak zaczyna się tam, prawda, przed tą kolejną figurą Matki Boskiej. Badano na, na różny sposób tą wodę, no i okazuje się, że jest zdrowa do picia. Można ją pić. Pątnicy przyjeżdżają tu cały rok, z całego świata praktycznie, bo mamy wycieczki i z Kanady, i ze Stanów, prawda, i z Niemiec przyjeżdżają ludzie, z Włoch. Także słyszy się po prostu yy, wielojęzyczne, yy, wielojęzyczny język pątników. To, co widzimy z przodu, jest to płaskorzeźba Mojżesza, który uderza w skałę i wydobywa się woda. I są dwa jeszcze takie plafony, które ubogacają, które pięknie, prawda, tworzą piękną oprawę tego źródełka. W pierwotnej formie było to dość siermiężne rozwiązanie, w tej chwili <clears throat> zostało doinwestowane w piękny czerwony granit. Natomiast kamienie, które są, to są wytoczone z naturalnych kamieni z tego terenu.
Włodzimierzu, serdecznie dziękujemy za oprowadzenie, za no, uświadomienie nam, że tu naprawdę jest skarb. Skarb dla naszego zdrowia, skarb dla naszej duszy. Ale jeszcze e, będę prosiła e, o krótką informację, e, jak z tych dobrodziejstw korzystamy, to znaczy konkretnie jak korzystamy z, z dobrodziejstwa tego źródełka, jeżeli już tu przybędziemy i jeżeli na coś cierpimy.
Mhm. No, z całego świata przyjeżdżają pątnicy, <clears throat> którzy korzystają z tej wody. Woda ma bardzo wysokie promieniowanie również, ponieważ badałem tą wodę pod kątem radiestezyjnym, pod kątem energii uzdrawiania, ponieważ woda jest w ogóle cudem natury, posiada pamięć fotograficzną, posiada pamięć energetyczną. Jeżeli do niej mówimy, to po prostu ona reaguje. Znamy, prawda, wszystkie badania profesora Masaru Emoto, który wykazał, że w temperaturze minus dwudziestu pięciu stopni woda tworzy piękne kryształy heksagonalne. Jeżeli jest zanieczyszczona, jeżeli ta woda jest zakłócona albo energetycznie zanieczyszczona, albo fizycznie i czy chemicznie zanieczyszczona, tworzy bardzo złe, bardzo po prostu nieregularne kryształy, albo wręcz nie tworzy kryształów. No tu można do literatury się odnieść. Woda, tak jak wspomniałem, ma pamięć i można po prostu programować tą wodę. Można ją, mówiąc yy, językiem prostym, można ją programować i wykorzystywać do leczenia. Jest taki sposób właśnie leczenia wodą, gdzie pobieramy tą wodę ze źródełka wysokoenergetyczną, nabieramy do jakiegoś pojemnika i nie musimy dźwigać całych litrów czy hektolitrów wody, ale wystarczy nam mała próbka i możemy ją po prostu wykorzystać do zaprogramowania wody normalnej.
Były takie badania w Lourdes, z wodą w Lourdes.
No właśnie, no właśnie.
Panie Włodzimierzu, a czy możemy się obmywać tą wodą? I czy takie było zalecenie Matki Bożej?
Oczywiście. Też, też było zalecenie, żeby obmywać. Tu w tej chwili jest już przerobiony ten teren, ale poprzednio tu ze źródełka był rów i był obudowany i ludzie tam mieli takie siedziska i sobie siadali i, i moczyli nogi, obmywali nogi przy różnego rodzaju schorzeniach właśnie kończyn dolnych.
No,
Natomiast y, wszelkiego rodzaju obmywania, jeżeli dołożymy intencję, ponieważ wiemy, że woda ma pamięć i woda reaguje na nasze słowa, możemy tak zaprogramować tą wodę, żeby nam uzdrowiła po prostu konkretny organ albo całe nasze ciało.
no Matka Boża zaznaczała bardzo, e, bardzo wyraźnie, że tutaj e, trzeba do tego źródełka i do tej wody podchodzić z wiarą i z nadzieją.
Z wiarą, tak, tak.
I z nadzieją, bo to jest, e, to jest po prostu no, warunek, podstawa i warunek, żeby to zadziałało.
Podstawa i warunek, tak. I jeżeli będziemy wątpli, wątplili, czy, czy po prostu poddawali wątpliwość, czy będziemy podchodzili z, nie, z niewiarą, no to efekty nie będą, prawda?
Będą.
No bo woda odbiera to.
Dobrze, no to dziękujemy bardzo i wobec tego, proszę Państwa, czekamy na kolejną opowieść pana Włodzimierza już o wodach leczniczych, o wodach z cudownych źródełek.
No.
Proszę wobec tego szukać tego na jednym z pięciu moich kanałów w najbliższej przyszłości. Dziękujemy również naszemu niestrudzonemu operatorowi Sławkowi za to, że tak pięknie nam to miejsce przedstawił.
Mhm. Dziękuję bardzo.
Do następnego, panie Włodzimierzu.
Do następnego razu.
Do widzenia.
Do widzenia.